Witajcie kochani, witam Was serdecznie, cieplutko. Bardzo mi jest miło, że mogę Wam dzisiaj przekazać informację. I będzie to informacja, wiadomość od Twojej duszy. Wykorzystamy do tego celu karty do czytania mojej duszy, tak się nazywają. I dzisiaj miałam, tak sobie myślałam, że wykonam czytanie z kart anielskich, że każdy, kto tu trafi, dostanie wiadomość od swojego anioła lub od swoich aniołów. I w momencie, kiedy zastanawiałam się, z jakiej talii kart anielskich skorzystać, przyszła informacja, aby jednak wykonać czytanie duszy. Czyli mamy sygnał, mamy informację, że dusza ma dla ciebie wiadomość, ma jakąś informację, ma przekaz. No i tak też czynię. Czyli już za chwilę każdy dostanie swój przekaz, swoją informację, swoją wiadomość od duszy. Ten filmik jest filmem cały czas aktualnym, więc każdy, kto tutaj trafi, bez względu na czas i porę i będzie chciał dostać wiadomość od swojej duszy, to ją dostanie. Ale także będziecie mogli, jeżeli ktoś na przykład będzie chciał informację odnośnie konkretnej sytuacji albo na przykład jakąś informację na pewien okres czasu, na przykład na tydzień, to też możecie wyrazić taką wolę, taką intencję i tak też się stanie. Kochani, więc ja już zaczynam. Oczyszczę karty, wykonam tasowanie z taką intencją, aby każdy dostał swoją wiadomość od duszy, od swojej duszy. Na co masz zwrócić uwagę, co twoja dusza chce ci powiedzieć, przekazać. I już wyciągam kartę. Karty są wyciągnięte. Dobrze. I teraz tak. Twoje zadanie jest takie, aby poczuć, która karta cię przywołuje, która karta do ciebie przemawia, która karta jest twoja. Poczuj to. Być może już to czujesz, już wiesz, bo od razu dostałaś taką informację, taki wgląd. A może jeszcze nie wiesz, więc możesz zamknąć oczy, a wziąć głębszy wdech i wydech i poczuć, która karta cię przywołuje. I może być tak, że to zobaczysz, poczujesz, dostaniesz jakiś impuls, że właśnie ta karta ma być dla ciebie.
I jeszcze dam Wam chwilkę czasu, pomyśl, która karta Cię przyciąga i już odwrócę pierwszą kartę. Zobaczymy, jaka jest wiadomość dla Ciebie. I wiadomość jest taka. Poproś Boga o usunięcie od Ciebie każdego negatywnego wpływu, nawet w przypadku tego, co być może przytrafiło Ci się w przeszłym życiu i wpływa na to życie. Piękna informacja, piękne przesłanie o usunięcie, o prośbę o usunięcie negatywnego wpływu, czyli negatywnych wydarzeń, słów. Najczęściej jest tak, że coś tam jest w naszym życiu, co nam doskwiera, przeszkadza, jest jakiś problem. A jeżeli jest to jakiś problem powtarzający się, powracający, nie dający spokoju i sobie mówisz, no kurczę, cały czas to samo, tyle robię, tak się staram i cały czas jest to samo. I to może dotyczyć życia osobistego, sfery zawodowej i bardzo często to, co się powtarza, no to oczywiście mamy informację, że trzeba się tym zająć, ale to też często mówi nam o tym, że jest to właśnie jakaś rzecz z innego wcielenia. Twoje zadanie jest w tej chwili takie, Twoja dusza mówi właśnie to do Ciebie, ma taką informację dla Ciebie, aby zająć się usunięciem negatywnego wpływu, negatywnych przyczyn, różnych trudności, które w tej chwili masz. I nie ma to znaczenia, czy wierzysz w Boga, czy większość z nas ma takie poczucie, że jest coś. Nawet jeżeli ktoś mówi, ja nie wierzę w Boga, albo ktoś nie jest w jakimś systemie religijnym, ale mamy takie poczucie, że jest jakaś wyższa siła i bez względu na to, jak ją nazwiemy, czy właśnie Bóg, Stwórca, źródło, najwyższa istota, świetlista istota, to nazewnictwo tutaj już w tej chwili nie ma znaczenia, ale jeżeli masz takie poczucie, że jest jakaś wyższa siła, zresztą nie jesteś tutaj bez powodu, to nie jest przypadek, że tutaj się znalazłaś lub znalazłeś i słuchasz tych przekazów, tego przekazu, więc poproś, nawet jak nie wiesz, co to jest, nie masz określonego jakiegoś zdania, poproś o usunięcie negatywnych wpływów, nawet w przypadku tego, co być może przytrafiło Ci się w przeszłym życiu i wpływa na to życie i Ci w jakiś sposób przeszkadza. Możesz prosić właśnie o to, tą siłę, możesz też prosić swojego przewodnika, swojego anioła, czy swoich przewodników, swoich aniołów. Możesz się zwracać z taką intencją, wyrażaj tą intencję, proszę o usunięcie tego negatywnego wpływu lub tych negatywnych wpływów. I jeżeli masz takie poczucie, że nie ma nic tam, nie ma żadnego stworzyciela, żadnej siły, żadnej energii, nie wierzysz w jakąś właśnie siłę wyższą, to możesz po prostu wyrażać wolę, proszę o usunięcie negatywnego wpływu. Po prostu to powiedzieć i powtarzać, póki się to nie rozpuści. Może być tak, że się po prostu samo rozpuści w końcu, a może być tak, że znajdziesz osoby, metody, które ci w tym pomogą. Wiadomo, każdy z nas jest inny, każdy ma inną drogę, jeżeli chodzi o przepracowanie takich różnych energii. Dobrze, i teraz przechodzimy do karty drugiej. Jeżeli ją wybrałaś lub wybrałaś, to jest właśnie informacja dla Ciebie. Piękna karta, piękne zdjęcie. Ciesz się życiem, ciesz się życiem, jak zwykły to robić dzieci. Wnieś z powrotem do swojego życia coś z tej dziecięcej swawoli. Czyli Twoja dusza doradza Tobie na teraz i na najbliższy czas, aby się właśnie cieszyć, abyś się cieszyła, cieszył, tak jak robią to dzieci. Przypomnij sobie, jak byłaś małą dziewczynką lub przypomnij sobie, jak byłeś małym chłopcem, jak to było, jak nas cieszyły drobiazgi, jaką mieliśmy w sobie radość. Jeżeli jest Ci trudno sobie to przypomnieć, to poobserwuj dzieci swoje lub w ogóle dzieci, tak jak się zachowują, jak się cieszą, jak ich wszystko cieszy i fascynuje, i postaraj się chociaż każdego dnia przez chwilę cieszyć jedną rzeczą, aby tą energię, bo ta energia jest, ta radość dziecięca w każdym z nas jest, tylko jest po prostu zagłuszona różnymi trudami, dorosłością, przeszkodami, tym, że jesteśmy dorośli i mamy się zachowywać poważnie jak dorośli, a nie jak małe dzieci. I to o tym zapominamy, odcinamy się, ale w środku ta radość dziecięca, to wewnętrzne dziecko w każdym z nas jest.
Wnieś z powrotem do swojego życia co z tej dziecięcej swawoli. Także przypominaj sobie słowa tej karty, przypominaj sobie informacje od Twojej duszy, bo ona właśnie ma dla Ciebie przekaz. Ciesz się jak dziecko, raduj się życiem, odpuść, staraj się żyć lżej, nie bierz tyle na siebie, nie bądź tak poważny, poważna. Baw się, ciesz się życiem. Piękna karta, piękny przekaz. I teraz trzecia karta, trzecia informacja. Jeżeli ją wybrałaś lub wybrałeś, to jest przekaz dla Ciebie. Staw czoła swoim lękom. Jak tylko to zrobisz, zdasz sobie sprawę z tego, że nie są one realne, ale stworzone przez Ciebie. No tutaj niektóre osoby mogłyby powiedzieć, że się nie zgadzają z tą kartą, że nie są na przykład gotowi stawić czoła swoim lękom, że lęki są zbyt duże, oni są zbyt słabi. No i też niektóre osoby mogłyby powiedzieć, że ale zaraz, zaraz, ja żadnych lęków nie stworzyłam, czy nie stworzyłem, stworzyła to jakaś sytuacja, tak? No ale sytuacje powodują właśnie to, że się coś zadzieje, co według nas jest odbierane jako dobre, złe, miłe, niemiłe, wesołe, straszne, tak? To my to potem przerabiamy na pewne odczucia i właśnie albo na przykład czujemy w związku z tym radość, albo na przykład strach, smutek, gniew. Więc informacja od Twojej duszy na teraz i na przyszłość jest taka, aby stawiać czoło swoim lękom. No i to jest nie lada wyzwanie, bo bardzo często jest tak, że właśnie z jednej strony chcemy coś zrobić, z drugiej strony lęk na przykład jest wręcz chorobliwy czy paraliżujący. Nie można pójść do przodu, człowiek stoi w miejscu, dalej się boi, koło się zatacza, jest frustracja i tak dalej. Niemniej jednak, kiedy najczęściej jest tak, że właśnie stawiamy czoła tym sytuacjom, robimy krok naprzód, idziemy do przodu, wychodzimy poza tą swoją strefę bezpieczeństwa, no to potem po prostu ten lęk łagodnieje i możemy po prostu przekroczyć swoje ograniczenia. Czasami też jest tak, że jak ktoś ma taką lękliwą naturę, to ten lęk gdzieś cały czas jest i towarzyszy, ale niemniej jednak w miarę pokonywania może być słabszy. No i właśnie, lęki nie są realne, tak? Sam lęk jest nierealny, to jest tylko odczucie, to nie jest coś, co się wydarzyło.
Więc Twoja dusza ma dla Ciebie taką informację. Stawiaj czoła tym lękom. Ja wiem, że to jest tak łatwo powiedzieć, gorzej jest wykonać, jak się człowiek czegoś boi. Każdy z nas, czy większość ludzi czegoś się boi i trudno jest coś zrobić, właśnie co jest związane z lękiem, sięgnąć poza tą barierą, tak, na pewno każdy coś takiego przeżył. Są osoby, które cały czas przeżywają takie sytuacje, więc jeżeli nie jesteś w tej chwili gotowa lub gotowy, jeżeli czujesz się bardzo słaba lub słaby, a ten lęk po prostu jest bardzo duży, więc możesz sobie o tym chociaż pomyśleć, zapisać te słowa i zastanowić się, co jeszcze teraz możesz zrobić, aby właśnie zmniejszyć, aby nabrać siły, by po prostu stawić czoło chociaż jakiemuś najmniejszemu lękowi, tak? Co możesz zrobić, porozmawiać z kimś o tym. Czasami jest tak, że my mamy jakiś lęk, a jak porozmawiamy, to się okazuje, że on jest słabszy. Może zrobić tą sytuację z kimś, jeżeli jeszcze sama czy sam nie możesz. Spróbować właśnie wspólnie z kimś przejść ten lęk, jeżeli się da. Może jest Ci potrzebne wsparcie takie w postaci psychologa, psychoterapeuty. Jest w dzisiejszych czasach w ogóle dużo różnych metod. Może trzeba właśnie prosić o usunięcie negatywnego wpływu, prosić o siłę od swoich aniołów, prosić o wsparcie od swojej duszy. Bo pamiętajcie o tym, że każdy z nas tutaj nie jest, bo tak wyszło, tylko po prostu my jesteśmy w pewnej wędrówce naszych dusz, tak? I to życie jest pewnym etapem i my mamy ogólny scenariusz zapisany. Oczywiście nie każde wydarzenie, ale jakiś pewien zarys mamy, dostajemy pewne dary, dostajemy też pewne cechy, które powodują, że nam jest łatwiej coś zrobić lub trudniej. A ta ścieżka jest zapisana u nas, tak? I atrybuty, które mamy lub nie mamy, aby przejść to życie. I to właśnie, że zdarzają nam się różne trudne sytuacje i przeszkody, to jest właśnie po to, aby nas uczyć, budować i aby iść dalej. Nawet jak upadniemy, jak jesteśmy bardzo słabi, jak spotka nas coś strasznego, mamy się podnieść i iść dalej. Przynajmniej tak jest u większości osób, tak? Bo najczęściej jest tak, że jeszcze są pewne wyjątki, że coś jest na przykład zapisane, że osoba ma trochę inny scenariusz na to życie, tak jak na przykład jest w przypadku samobójstw, tak? Ale tu też jest różnie. Więc kochani, pomyślcie o tym, Piękne przesłania dzisiaj dusze nam pokazały, więc ja już będę powoli kończyć. Napiszcie proszę w komentarzu, jaką kartę wyciągnęłaś, wyciągnęłeś, jaka to jest informacja, jak tobie z tym jest, jak to czujesz, jakie masz właśnie przemyślenia, odczucia na ten temat. A jeżeli chcesz takie indywidualne dla siebie przesłanie, to zapraszam do kontaktu ze mną. Zawsze można właśnie dostać takie indywidualne przesłanie, informacje na dany czas lub w związku z jakąś sytuacją. Ja się już będę żegnać. Cieplutko Was pozdrawiam. Życzę wszystkiego dobrego. Wysyłam Wam dużo pozytywnej energii i do usłyszenia. Życzę Wam cudownego tygodnia.